Don't nobody else make me feel like. Yeah. Don't nobody else make me feel.
Nie spodziewałem się, że to będzie tak gigantyczne przedsięwzięcie, ta impreza tutaj. Widziałem w zeszłym roku, jak to wyglądało i powiedziałem sobie już rok temu, że musimy tutaj się pojawić. No i udało się, jesteśmy dzięki naszym partnerom. Nasz zespół świetnie przygotował auto, niestety nie mógł się tutaj z nami pojawić mój etatowy pilot Bartek Michalski, ale mam nadzieję, że jak najszybciej wróci tutaj do nas, a tymczasem Piotrek Sieliło świetnie wszedł w jego miejsce i po zapoznaniu, testach myślę, że jesteśmy gotowi do świetnej zabawy, widowiska i walki o ułamki sekund.
40, 6 prawy, 2 prawy, pal, 80, 3 lewy, pal.
Don't nobody else make me feel like.
A jesteśmy po pierwszej pętli rajdu Legend. Fenomenalnie, fenomenalnie, naprawdę tłumy kibiców. Staramy się jechać szybko, efektywnie, no ale handbrake zony, no trzeba się podciąć, no po to jest ta impreza, po to stoją ci ludzie. Fenomenalnie dogaduję się z Krzyśkiem. Naprawdę teraz odcinek już poszliśmy jak stara załoga. Uwielbiam takie samochody. No i co? Trzymamy kciuki, żeby dojechać do mety, no i postaramy się jeszcze troszeczkę kibiców pobawić na tej drugiej pętli.
Czegoś takiego jeszcze nie przeżyłem. Ilość kibiców i na dojazdówkach, i na strefach kibica, i w ogóle na trasie tutaj w Polanicy, w Kłodzku.
100, cida, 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 przejdzie. 100.
Po prostu to jest coś niesamowitego. Założenia były proste. Wczoraj jedziemy pod kibiców, dzisiaj jedziemy na czas, a tam, gdzie można pod kibiców. Myślę, że nasza agresywna jazda pozwoliła nam wskoczyć na podium w klasie i czwarte miejsce w generalce, ale też chyba kibicom się podobało, bo dochodzą do nas wiadomości, że naprawdę była petarda, więc się cieszę. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do naszego startu tutaj, naszym partnerom, pilotowi Piotrek Sieliło. Pierwszy raz pojechaliśmy od razu, zagrało naprawdę super. No i oczywiście całemu teamowi Kornecki Autosport, który przygotował tą świetną maszynę. Nic się kompletnie nie działo, także rewelacja i cały team. Dzięki nim jestem tutaj na mecie. Dziękuję Wam.